Cześć, witam, dzień dobry wszystkim. Tutaj Motoland Rybnik oraz Bielsko-Biała. Dzisiaj chcielibyśmy przedstawić Państwu trzy pojazdy marki C F Moto i będą to quady odpowiednio pojemności czterysta pięćdziesiąt, pięćset dwadzieścia i sześćset dwadzieścia pięć. Na początek może parę słów o samej marce C F Moto. C F Moto rozpoczęło swoją produkcję silników, pojazdów i podzespołów około trzydzieści pięć lat temu, dokładnie tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rok. Mówiąc pojazdów, możemy tutaj wyszczególnić motocykle, quady, czterokołowce sportowe oraz wyspecjalizowane pojazdy terenowe. W dwa tysiące trzynastym roku rozpoczęła również produkcję wysokiej klasy jachtów. Natomiast w dwa tysiące siedemnastym połączyli się z marką K T M i po dziś dzień właśnie zajmują się produkcją silników dla tych właśnie pojazdów. Wszystkie silniki i pojazdy C F Moto na chwilę obecną wiodą prym na listach maszyn o wysokiej jakości, świetnej konstrukcji i bardzo dobrym podzespołem, gwarantując małą awaryjność, dużą wydajność pracy i w razie czego niewielkie koszty ewentualnego serwisu. Skupiając się na produkcji pojazdów typu quad, lata praktyki, ulepszania oraz modyfikacji stosowanych komponentów, rozwiązań oraz podzespołów pozwoliły uplasować się w czołówce najmniej awaryjnych, a jednocześnie najbogaciej wyposażonych quadów o bardzo charakterystycznym i świetnym designie. Quady C F Moto czterysta pięćdziesiąt oraz pięćset dwadzieścia nie różnią się od siebie wielkością, są dokładnie takie same. Na pierwszy rzut oka nie są widoczne żadne różnice prócz kolorystyki nadwozia i form graficznych oklejeń pojazdu. Natomiast model sześćset dwadzieścia pięć jest już wyższy od pięćset dwadzieścia o około jedenaście centymetrów. Model Cforce sześćset dwadzieścia pięć ma również zdecydowanie lepszy promień skrętu.
Modele czterysta pięćdziesiąt i pięćset dwadzieścia w nowszych modelach, w nowszych wersjach również mają poprawiony promień skrętu. Mówiąc o nowszych wersjach czterysta pięćdziesiąt oraz pięćset dwadzieścia, mamy na myśli facelifting, który widać już w tej chwili w stojącej tutaj sześćset dwadzieścia pięć. Po Waszej prawej stronie ekranu widzicie wersję przed liftingiem, natomiast po Waszej lewej stronie wersja już po liftingu. Wersja przed liftem mamy jeszcze tutaj lakier metalizowany, natomiast po lifcie oferują już nam tutaj nowoczesny lakier, taki nieco tytanowy. Wszystkie trzy modele C F Moto mamy w dwóch wersjach, krótkiej, czyli short, oraz długiej, tak zwanej long. Odskakujemy na chwilę do wersji krótkiej. Model sześć dwa pięć widać od razu, że jest nieco krótszy i pomimo tego, że homologacja pozwala nam na jazdę w dwie osoby, to jest jednak mimo wszystko przeznaczony no nieco bardziej do tej jazdy w pojedynkę, nieco bardziej wyczynowej, o sportowej charakterystyce. Obecnie tu modele sześćset dwadzieścia pięć oraz pięćset dwadzieścia są w wersji long. Umożliwiają nam komfortową jazdę z udziałem pasażera. Polecane są szczególnie do rekreacyjnej, wygodnej jazdy oraz wielu prac związanych między innymi z odśnieżaniem, przetransportowywaniem ładunków, ciągnięcia przyczep, obsługi rozsiewaczy, zraszaczy, podkaszarek oraz wiele innych pozostałych użytkowych funkcji tego typu pojazdu. Ładowność quadów C F Moto oscyluje w granicach dwustu trzydziestu kilogramów, także spokojnie można dosyć sporo przewozić. I jak widzimy w wersji przedliftowej bagażniki mamy jeszcze metalowe, orurowane, natomiast w wersji poliftingowej mamy już bagażniki z tworzywa sztucznego, które się bardzo ładnie prezentują. Przednie i tylne felgi w obu modelach są dwunastocalowe. Mamy wersję stalową, bądź tak jak prezentowane tutaj aluminium. Przed liftem ogumienie w tych pojazdach było jeszcze na marce C S T. Natomiast ogumienie po lifcie mamy już sygnowane marką C F Moto.
No dobra, dobra. Kiedyś mi, bo jakby zajmuję się rolnictwem, kiedyś mi robił moduł w traktorze, który
We wszystkich trzech modelach, zarówno czterysta pięćdziesiąt, pięćset dwadzieścia i sześćset dwadzieścia pięć, mamy podwójne, niezależne wahacze z amortyzora-, z amortyzatorami olejowymi. Ciężkie słowo. W, we wszystkich też modelach mamy napęd dwa na cztery przełączany elektronicznie na napęd cztery na cztery. Natomiast różnimy się troszeczkę prześwitem. W tym największym sześćset dwadzieścia pięć mamy prześwit dwieście siedemdziesiąt milimetrów, natomiast w czterysta pięćdziesiąt i pięćset dwudziestce prześwit wynosi dwieście pięćdziesiąt milimetrów. W nowej wersji poliftowej modelu Cforce sześćset dwadzieścia pięć na konsoli sterowania mamy dodatkowy przycisk Mode, który umożliwia nam w tym pojeździe zmianę trybów jazdy. Zauważymy też diametralną zmianę, e, która polegała na zamianie linki gazu na przepustnicę sterowaną elektronicznie. A na dopieszczenie, na sam koniec dołożyli nam fantastyczny, funkcjonalny schowek. Fajna sprawa. W naszych salonach Motoland w Rybniku oraz w Bielsku Białej na bieżąco staramy się uzupełniać ekspozycję, w zależności oczywiście od potrzeb rynku czy też klientów. Także niejednokrotnie możecie porównać sobie różnego rodzaju wersje, bardziej, mniej wyposażone. Natomiast proszę Państwa, bardzo ważna informacja. Mówiąc tutaj o wersjach mniej wyposażonych, nieco bardziej uboższych, tak zwanych golasach, nie mamy tutaj absolutnie nic złego na myśli. Pojazd marki C F Moto typu quad już w wersji najbardziej ubogiej spełnia naprawdę nasze pełne oczekiwania co do tego pojazdu i mamy tutaj już wtedy pojazd, tak naprawdę pojazd premium. U nas w salonach wszystkie quady C F Moto doposażycie we wszystko, co chcecie właściwie. Bagażniki, kufry, pługi, światła dodatkowe, czego dusza zapragnie. Także zapraszamy serdecznie. Motoland, Bielsko-Biała i Rybnik. Czekamy na Was w naszym salonie.